No witam. Trochę jest kadr spod byka, bo nie wiem czemu, chyba mi się zepsuł trochę mój uchwyt, bo śruby dokręciłem na maksa, a on dalej jest... O, teraz to jest jeszcze gorzej. Chciałem pokazać, że jest luźny i że jest bardzo delikatny i no, o, sam z siebie się zsuwa. Więc albo będę jakby samą głową, albo będę przycięty czubkiem. Więc zostawmy na razie tak. Jest piątek, więc ręce znowu na czczo i znowu nie biorę wody na trening. To nie jest za dobre i postaram się tak nie robić, natomiast szczerze muszę przyznać, że kusi mnie, żeby nie brać wody na trening, ponieważ no jak piję wodę, to później na fotkach wyglądam gorzej. Ja wczoraj na tej jednej fotce, na tej jednej fotce, wiadomo o której chodzi, na tej jednej. Jak ktoś nie widział, to można sobie wrócić po obejrzeniu tego odcinka do tamtego. Więc dla takiej jednej fotki jest bardzo opłacalne <laughs> nie picie. Natomiast ogólnie no to tak się nie powinno na milion procent robić. Więc postaram się tak nie robić. Ale no mówię, kusi, żeby tak robić. Oczywiście nie wiem, co mnie podkusiło a propos kuszenia, żeby jechać tędy i teraz stać na tym skrzyżowaniu i muszę ustąpić wszystkim z każdych trzech stron. Co jest niemożliwe, bo tam jest korek, bo oni też czekają, bo oni z dwóch stron. Dobra. Jestem wciśnięty. Trochę nie tak jak powinienem, natomiast jestem. Więc jak już jedziemy dalej, to mogę powiedzieć, że dzisiaj znowu będę robić hantle 30 z dropsetem do 20. Spodobało mi się to ostatnio, nie powiem, ale później zrobię chyba w rozciągnięciu o ławkę. W sensie wiem, że robiłem we wtorek na bramie, natomiast nie chce mi się za bardzo na tym hantlu. <laughs> Ale zrobię na hantlu. To nie ma aż takiej dużej różnicy, bo to jest po prostu biceps w rozciągnięciu i biceps w rozciągnięciu. Ciężko to powiedzieć szybko. Biceps w rozciągnięciu. Taki zbitek jest słów, których, znaczy liter, które ciężko wymówić tak szybko. No, natomiast zrobię to. Ale nie ma to znaczenia tak naprawdę, czy to jest to, czy tamto. Ważne, żebym zrobił.
Nie wiem, czy bym OHP sobie nie zrobił. A może zrobię OHP? Ha. Przy tej wadze. Bo ile ważę? 87 950 gram. No dużo. Było mniej, ale wracamy powoli do tego, co było wcześniej. Znowu jest mgła. Natomiast chciałbym powiedzieć, że mnie swędzi ucho. Ale tego nie powiem. No już to powiedziałem. Nie no, zrobię ciężki trening dzisiaj, nie? Na biceps na pewno ciężki. Czy później będę miał czas i siłę na to, żeby robić ciężki trening? Nie wiem. Ale biceps na pewno będzie ciężki. Więc tyle mogę obiecać. O, OHP. Właśnie, widzicie, tylko jak zrobię OHP, to nie zrobię już takiego ciężkiego bicepsa. A nie zrobię OHP na zadowalającym punkcie jak... Nie zrobię OHP na zadowalającym punkcie, jak najpierw zrobię biceps. Nikogo nie ma na siłowni, ale banger. Ech, dobra, na razie.
No i witam, dla mnie jest niedziela, godzina 20:46. Tutaj na szybko z zaskoczenia 80 kg na OHP, tym razem bez użycia nóg i z przytrzymaniem na górze, bo ostatnio Tomasz Glowo mówił mi, że zrobiłem jakiś push pressa z nóg, bo trochę zgiąłem kolana, więc w piątek specjalnie dla niego zrobiłem to samo, tylko że bez całkowitego użycia nóg. Następna seria 60 kg dla mnie, jest niedziela 20:47, chyba to już powiedziałem, nieważne. Studia plus dzisiaj choroba, więc nie miałem jak wcześniej nagrać tego odcinka, bo się okropnie źle czułem, teraz jest trochę lepiej, leżę w wannie, staram się wykurować, wypiłem herbatę taką turboleczniczą, więc mam nadzieję, że na jutrzejszą klatę będę w pełni sprawny. Jutro też mam wizytę u chirurga, więc życzcie mi, nie wiem, powodzenia, czy żeby nic nie wyszło, albo może żeby coś wyszło, żebym w końcu wiedział, co się dzieje z moim mostkiem, chociaż wydaje mi się, że boli mnie troszkę mniej, natomiast no, nie katowałem go ostatnio ławą, więc do końca nie wiem, bo on mnie boli konkretnie przy tym ruchu, a nie tak do końca na co dzień. No i po OHP przechodzimy już do bicepsu hantlami. Dzisiaj, znaczy w tym odcinku 27 z dropsetem na 20. Prawdopodobnie jest echo, ale jestem w wannie, co już chyba też mówiłem, bo się kuruję. I tutaj jeszcze takie pół powtórzenia były dołożone. Druga seria też 27 i Prawdopodobnie też z dropsetem. Nie pamiętam, ale na pewno dołożyłem młotki, bo w pierwszej serii tego zapomniałem zrobić i proszę bardzo, mamy dropset. Ale ten dropset za długo nie potrwał, no bo nie miałem siły. I tu ostatnia seria, ona trwa mega krótko. Wszystko po OHP jest przyspieszone między 2 a 2,8. No tak mniej więcej losowo to przyspieszałem tutaj o 17,5 kg i ten biceps wygląda tu naprawdę dobrze. W sensie nie wygląda na dociętego, nie wygląda na dużego, więc to naprawdę dobrze odnosi się jedynie do mojego punktu, w którym byłem powiedzmy jeszcze 4 miesiące temu, gdzie to była po prostu niewidoczny mięsień, a teraz nawet się odznacza, więc jak na moje jest bardzo dobrze. Tutaj końcówka serii pierwszej, no i przechodzimy do serii drugiej. Co prawda, teraz przez ten weekend znowu podjadłem. Przepraszam za to, nie jestem w stanie. Naprawdę nie potrafię przez te studia i przez te wyjazdy i na dodatek jeszcze choroba i przez tą ławę, że jej nie mogę robić. Nie mogę przytrzymać tej diety. Naprawdę ten. I to nie jest kwestia, żeby ktoś mi zaraz nie mówił, że to jest kwestia tego, że robię z odrywaniem dupy ławę i dlatego się skontuzjowałem i że ktoś mi mówił, żebym tak nie robił, zanim będzie za późno, bo jest taka osoba. To kompletnie nie jest tego wina. To jest wina tego po prostu, że mnie Kasjan rozśmieszał podczas serii. W sensie, no dobra, bez przesady, że mnie rozśmieszał, też nie chcę, żeby to tak brzmiało, że to jest jego wina, to jest moja wina. Mi sztanga zeszła i to nawet nie przy robieniu jakoś nietechnicznie mi zeszła, tylko robiłem w miarę technicznie wtedy tylko z lekkim odrywaniem dupy, takim no typowym dla każdego użytkownika siłowni. Więc to wcale nie przez to, że odrywam dużo dupę normalnie. To był ciężar mały, to było 110 i po prostu była to kwestia no nie skupienia się w pełni na tej serii, bo no jednak te 110 to nie jest dla mnie ciężar, który jest dla mnie jakimś większym wyzwaniem. Po prostu spadła mi sztanga z rozkojarzenia na mostek. No i tutaj już mamy ostatnią serię modlitewnik na biceps, żeby dopompować przed pozowaniem, ale przed zdjęciami z pozowania, proszę bardzo, jeszcze wrzucam moje jedzonko, które zrobiłem: stek z antrykotu, klementynka, serek wiejski oraz ziemniaki gotowane, a później podsmażone na patelni i posypane czosnkiem. No, Piękne coś, no naprawdę turbo smaczne i turbo wartościowe w mikro i makroskładniki. No tutaj pierwsza fotka wyszła ok, ale gorzej niż ta ostatnia. Ta wyszła dobrze, ręka się ładnie odznacza, no i korpus też wyszedł spoko. Tutaj to wstawiam jako taką ciekawostkę. No i tu most muscular, w którym wyszedł brzydko.
No, po treningu poszło znośnie, Kasjan jedzie tu. Poszło znośnie, odpalamy samochodzik i jedziemy. Czemu tylko znośnie, a nie dobrze? No bo nie czuję w ogóle, że trenowałem. <laughs> Więc dlatego znośnie, ale trening poszedł nawet w miarę okej. Ale mówię, no nie czułem, że trenowałem. Nie lubię tego uczucia, że nie czuję, że trenowałem. Lubię czuć, że trenowałem. Co jest z tym uchwytem? Czemu on mi spada? Boże. Mam dość, nie? Coś się zepsuł. Ja nie wiem. Muszę siedzieć tak wyprostowany jak żyrafa. Nie no, o, powiedzmy, że teraz jest okej. O Boże, ale... Poszedł niby okej, ale jednak tak średnio. Nic nie było takiego dobrego w tym treningu, co by można było powiedzieć, że poszło okej. Po prostu nie poszedł okropnie, więc to jest plus. Czy pozowanie wyszło tym razem? Nie wiem. Ale raczej... Wow, dwie wycieraczki naraz. Raczej nie poszło tak jak wczoraj. Naprawdę tamto zdjęcie może być, nie? Jest takie fajne. Może być. No i weekend, nie? Na studia znowu. Mam dość. Naprawdę. Utrzymałbym tą dietę na spokojnie, gdyby nie te studia. I to jest tak na serio, serio. I trochę mnie to boli. Uczą mnie tam jakichś totalnie niepotrzebnych rzeczy. Mam egzamin z prawa teraz. Myślałem, że w tą niedzielę, ale jednak w przyszłą. I tam czytając te zagadnienia, które mamy na ten sprawdzian, jest na przykład pytanie, po ilu rój pszczelarza przestaje być pszczelarza. I mam takie, po co mi ta wiedza, nie? Po 3 dniach, jakby się ktoś zastanawiał. Ale no po co mi ta wiedza? Naprawdę. W sensie, gdyby to było jeszcze jakoś potrzebne do życia. Nigdy mi się nie przyda ta wiedza. Nie będę prawnikiem. A myślę, że nawet prawnikowi się w większości przypadków nie przyda ta wiedza, gdzie to jest jego zawód. Po co komu wiedza, po ilu dniach rój pszczelarza przestaje być pszczelarza? Jak to w ogóle sprawdzić? Skąd oni mają wiedzieć, kiedy on mu uciekł? Co on ewidencję prowadzi? Może prowadzi, ale nawet jakby prowadził, to może sobie wpisać, że mu uciekł dzień później. I co, ktoś to zweryfikuje? Ktoś tam przychodzi codziennie i sprawdza, aha, nie masz pszczółki w ulu, rój ci uciekł. Przecież to nie ma sensu.
Ja rozumiem, że pewnie było tak, że były dwie farmy pszczół i z jednego pszczelarza uciekło do drugiego i ten chciał, ej, oddaj mi moje pszczoły. Nie, nie, bo one przyleciały do mnie 4 dni temu, więc one już są moje. No błagam was, po co ja mam się tego uczyć? Gdybym był jeszcze na kierunku związanym z prawem, okej. Natomiast, kurde, uważam, że nie powinienem się tego uczyć. I uważam, że jak będzie więcej takich egzaminów, to nie zdam, bo mam bardzo trudności z przyswajaniem. W sensie, nie, że próbuję się tego nauczyć, ale nie mogę, po prostu ciężko mi jest psychicznie barierę przełamać uczenia się takich idiotyzmów, bo inaczej tego się nie da nazwać. No ale cóż, mogę rzec, no postaram się przejść przez te studia 3 lata i ja się nie mogę, 3 lata mojego życia na to zmarnuję. Naprawdę, to jest okropne. No ale nic. Takie to już życie. Więc ja się już żegnam. Jeżeli oglądasz to jeszcze przed weekendem albo w weekend, to miłego weekendu. Trochę się chciałem gościowi wjechać, ale uznałem, że może jednak nie. Więc ja żegnam. W poniedziałek na 9:00 idę zrobić klatę z Kasjanem, może z Bebą. Więc miłego. Do następnego.